6 lat życia świętej pamięci Heleny, za wszelkie dobro, jakie dzięki niej stało się i naszym udziałem. Ale dzisiaj jest wielka okazja na refleksję, na modlitwę, żeby spojrzeć na swoją drogę życiową, na swoje pielgrzymowanie, bo tu na ziemi jesteśmy pielgrzymami do domu Ojca. Dusze zmarłych nie mogą już nic uczynić dla swego zbawienia. To my, jako Kościół pielgrzymujący, możemy wypraszać dla nich łaskę wiecznego zbawienia i to czynimy. Ale musimy pamiętać, że jesteśmy w drodze i pytać się i starać o tę wierność Chrystusowi. Tu na ziemi jesteśmy pielgrzymami do wiecznej Ojczyzny, a nie wiemy, kiedy zatrzyma się zegar naszego życia. Czuwajmy więc i bądźmy gotowi. Amen.